Instalacja inteligentnego panelu sterowania oświetleniem. Inteligentny panel sterowania oświetleniem przyjmuje międzynarodową standardową technologię pojedynczego przełącznika przeciwpożarowego. Wejście wymaga jedynie podłączenia przewodu pod napięciem, aby sterować światłem. Nadaje się również do remontu starej wspólnoty lub modernizacji całego domu. Żadna modyfikacja nie jest wymagana. Kroki instalacji są następujące. Pierwszym krokiem jest odcięcie głównego źródła zasilania i zdjęcie starego panelu przełączników. Włącz główne zasilanie. Krok 2. Za pomocą płaskiego śrubokręta włożyć sprzączkę. Oddziel panel od podstawy. Krok 3. Okablowanie. Jeśli nie masz pewności, który z nich jest przewodem pod napięciem, przetestuj za pomocą pióra elektrycznego. Lub znajdź profesjonalnego elektryka do okablowania. Odetnij główne zasilanie. Najpierw podłącz oddzielnie żółte trójdrożne przewody sterujące oświetleniem. Następnie podłącz czerwony przewód wejściowy pod napięciem. Krok 4. Przymocuj inteligentną podstawę za pomocą śrub do osadzonego pudełka. Krok 5. Przymocuj główny panel przełączników do podstawy, aby zakończyć instalację. Krok 6. Włącz główne zasilanie.